Czarna plansza. Biały migający napis Sigma Productions przedstawiają. Urywki archiwalnych filmów z okresu wojny.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Każda do zwycięstwa.
Migające zdjęcia Tadeusza Pankiewicza i jego pracowników. Czarna plansza, biały napis apteka. Ciepły letni dzień. Ujęcia przedstawiające współczesny plac bohaterów getta.
Znajdujemy się właśnie na ówczesnym Placu Zgody. Dzisiaj ten plac znany jest jako Plac Bohaterów Getta. Rozciąga się on przed apteką, będąc miejscem głównych zgromadzeń oraz transportów deportacyjnych. Z okien swojego lokalu Tadeusz Pankiewicz posiadał bardzo dobry widok na bardzo brutalne sceny rozgrywające się właśnie w tym miejscu.
Budynek apteki pod Orłem.
Tytułowa apteka została założona przez Józefa Pankiewicza w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Rok wcześniej na świat przyszedł jego syn, Tadeusz.
Migające archiwalne zdjęcia przedstawiające Tadeusza Pankiewicza i inne postaci historyczne.
Ukończył on studia na Wydziale Farmacji Uniwersytetu Jagiellońskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a szesnaście lat później został formalnym właścicielem apteki.
Znajdujemy się właśnie przed murami dawnej apteki niejakiego Tadeusza Pankiewicza. Miejscu na pierwszy rzut oka dosyć niepozornym, jednak jest to miejsce, które odgrywało bardzo ważną rolę w życiu mieszkańców krakowskiego getta.
Przebitki z wnętrza budynku.
Po utworzeniu getta w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Pankiewicz dzień w dzień przez dwa lata pomagał Żydom w najróżniejsze sposoby. Między innymi ukrywał ludzi przed Niemcami w aptece oraz był łącznikiem informacji z aryjską stroną miasta. W początkowej fazie istnienia getta farmaceuta specjalnie wydawał fałszywe potwierdzenia na brak leku w aptece, dzięki czemu mieszkańcy getta mieli szansę na uzyskanie przepustki do wyjścia z wydzielonej strefy. W tych strasznych czasach apteka Pankiewicza była dla krakowskich Żydów światełkiem w tunelu. Sam Pankiewicz przez Hebrajczyków został zapamiętany jako bohater i wzór do naśladowania.
Po wejściu do apteki znajdujemy się w izbie ekspedycyjnej. Jest to miejsce, w którym klienci po raz pierwszy nawiązywali kontakt ze sprzedawcą. Przedstawiali oni swoje problemy oraz prosili o lek, radę lub inną przysługę, jak chociażby przechowanie zwojów Tory, świętej księgi judaizmu. Pankiewicz i jego współpracownicy rozdawali leki za darmo lub sprzedawali je po niższych cenach. Farmaceuta mógł to czynić, gdyż specjalnie składał nadwyżkowe zamówienia na medykamenty. Oprócz tego ukrywał w aptece osoby wpisane na listę wysiedleńczą, czyli listę osób wkrótce wywiezionych do obozów zagłady. Wraz ze współpracownicami wielokrotnie narażał swoje życie, aby pomóc drugiemu człowiekowi. Mimo tego sam Pankiewicz nie określał się bohaterem. To, co ja robiłem, każdy przyzwoity człowiek powinien zrobić. Ja nie robię z tego żadnego bohaterstwa. To był mój święty obowiązek. To oni zrobili z tego legendę, która mi się nie należy. Ryzyka było dużo, ale myśmy z tego nie zdawali sobie sprawy, dlatego nie byliśmy żadnymi bohaterami. Spełniliśmy tylko swój święty obowiązek niesienia pomocy drugiemu, który sam w sobie nie jest w stanie dać rady. To tutaj w czasach okupacji spotykali się najwybitniejsi artyści, intelektualiści oraz inni wpływowi członkowie żydowskiego społeczeństwa. W godzinach wieczornych w aptece pojawiali się między innymi malarz Abraham Newman, doktor nauk medycznych Julian Aleksandrowicz, wybitny matematyk, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Tadeusz Ważewski oraz doktor praw i filozofii Rappaport. Sala pełniła także swoją pierwotną funkcję. Była magazynem materiałów do leków oraz ogólnym miejscem składowania zapasów.
Młody chłopak siedzący na dachu i mówiący do telefonu.
Podczas pracy w getcie śmierć zajrzała w oczy nawet samemu Pankiewiczowi.
Ujęcia ukazujące ekspozycję w aptece pod Orłem.
Pewnego razu do apteki wszedł niemiecki żołnierz Kunde i wymierzył broń w samego farmaceutę. Po chwili jednak rozejrzał się po aptece i wyszedł. Podczas wysiedlenia październikowego w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Pankiewicz znalazł się na liście osób do likwidacji. Niemieccy żołnierze wyprowadzili go z apteki i wsadzili do furgonetki jadącej prosto do obozu zagłady w Bełżcu. W ostatniej chwili jednak niemiecki oficer pozwolił Pankiewiczowi wrócić do apteki. Po likwidacji getta w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Pankiewicz nadal prowadził aptekę i udzielał pomocy powstańcom. Po zakończeniu wojny jako świadek brał udział w wielu procesach wytoczonych przeciwko niemieckim zbrodniarzom, między innymi żołnierzowi Kunde. Pankiewicz był miłośnikiem podróży. Po wojnie zaczął odwiedzać przyjaciół poznanych w czasach terroru. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku odwiedził Izrael. Zmarł piątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w rodzinnym grobie.
W dzisiejszych czasach ludzie pragną być sławni jak ich idole. Artyści, celebryci, sportowcy. Jednak nieznana i zapomniana historia apteki pod Orłem ukazuje, że nie zawsze najpopularniejsi są ci, którzy czynią najwięcej dobra. Cichy bohater z Placu Zgody jest wzorem do naśladowania i mamy nadzieję, że ty, drogi widzu, będziesz takim Pankiewiczem dla innych.
Czarna plansza. Na niej białe napisy Fabian Biesaga, Mikołaj Rzepecki, Norbert Gumowski. Wielkie podziękowania. Grzegorz Jeżowski, oddział M H M K w fabryce Oskara Schindlera, oddział M H K M w aptece pod Orłem. Hashtag pamiętamy. Logo aplikacji CapCut. Czarna plansza, biały napis. Dagmara, Ania, Szymon, Mateusz i Madwi prezentują film pod tytułem Pierwsze dni wojny w Krakowie. Mapa ukazująca Europę w czasach wojny.
Na początku drugiej wojny światowej Kraków, jedno z głównych miast Polski, był świadkiem kilku nalotów bombowych, które miały miejsce w pierwszych dniach kampanii wrześniowej.
Archiwalne zdjęcia.
Te bombardowania miały na celu wsparcie ofensywy lądowej wojsk niemieckich, które rozpoczęły inwazję na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mimo że Kraków nie był celem masowych bombardowań na miarę tych, które dotknęły inne miasta, takie jak Warszawa, atak na miasto miał znaczący wpływ.
Zbombardowane zostały miejsca takie jak lotnisko Rakowice-Czyżyny, węzły kolejowe i infrastruktura kolejowa, obiekty wojskowe oraz infrastruktura miejska.
Młodzi ludzie w czasach wojskowych odgrywają sceny walk z czasów drugiej wojny światowej. Zdjęcia archiwalne ukazujące skalę zniszczeń Krakowa.
Szybki postęp wojsk niemieckich zmusił polskie siły zbrojne do opuszczenia miasta. Decyzję o odwrocie wydał generał Antoni Szylling.
Niemieckie wojska wkroczyły do Krakowa szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, po kilku dniach intensywnych walk w regionie. Mieszkańcy Krakowa byli świadkami masowego przemarszu wojsk niemieckich. Wiele osób obawiało się represji i okupacji, co miało wpływ na morale ludności cywilnej. Ich obawy jednak były uzasadnione, gdyż Niemcy już od pierwszych dni okupacji wykonywali egzekucje cywili w ramach zastraszenia.
Po czasie rozbite oddziały Wojska Polskiego zaczęły sabotować linie zaopatrzeniowe oraz garnizony wroga.
Czarna plansza, napis koniec. Pierwsze dni wojny w Krakowie. Niemiecki żołnierz jeden Szymon Biesiada. Niemiecki żołnierz dwa Matwij Borowik. Polski żołnierz jeden Mateusz Uchel. Polski żołnierz dwa Dagmara Kosowska. Cywil Ania Stożek. Kamerzysta Ania Stożek. Kostiumograf jeden Szymon Biesiada. Kostiumograf dwa Mateusz Uchel. Montażysta Mateusz Uchel. Narrator jeden Matwij Borowik. Narrator dwa Mateusz Uchel. Czarna plansza, biały napis. Plac Inwalidów podczas okupacji Polski. jeden. Bunkier nazistów. Zielony skwer między blokami. Chłopiec czytający tablicę pamiątkową. Siłownia na powietrzu. Drugi nagrywający się do telefonu.
Znajdujemy się teraz nad bunkrem niemieckim
Przebitki ze współczesnej mapy i hasła z Wikipedii.
przeciwlotniczym. Jak sama nazwa wskazuje, Niemcy wykorzystywali go podczas drugiej wojny światowej przed atakami lotniczymi, między innymi nalotami dywanowymi.
Materialne nagrania z nalotów.
Dosłowne tłumaczenie tego bunkru, który się nazywa L S Deckungsgraben, to jest rów ochronny. Lecz w dzisiejszych czasach, jak widać, to nie jest bunkier. Przynajmniej nie korzysta się z niego teraz. Zostało przemienione na piękny, publiczny park i siłownię.
Czarna plansza, biały napis dwa. Dom Śląski Lok. Przebitki wyszukiwań w Google.
Dom Śląski. Jest to zabytkowa kamienica na rogu ulic Królewskiej i Pomorskiej, w której oprócz mieszkań znajdowały się biura,
Archiwalne materiały i zdjęcia z Domu Śląskiego.
biblioteki, sala kinoma, stołówka i tak dalej. trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został niestety przejęty przez niemieckie władze okupacyjne. Przemieniono go w komendę policji niemieckiej. W piwnicach znajdował się areszt tymczasowy Gestapo, a na piętrach pierwszym i drugim sala przesłuchań. Po wojnie Dom Śląski stał się siedzibą Ligi Obrony Kraju. Było tam kino i dom studencki. A dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku kamienicę wpisano do rejestru zabytków.
Chłopiec z parasolem stojący przed wejściem do muzeum.
Wnętrze wystawy w oddziale ulica Pomorska.
Znajdujemy się teraz w Domu Śląskim L O, który został przekształcony w komisariat Gestapo podczas drugiej wojny światowej. To były strasznie ciemne czasy. Strasznie dużo Polaków tutaj straciło swoje życie. I tutaj macie cytat od jednego z nich.
Ile łez przelanych i co się tu dzieje, to tylko te cztery ściany i dobry Jezus wiedzą. Napis wyryty przez nieznanego więźnia na ścianie celi numer trzy aresztu Gestapo. Praca zrobiona przez Leon Jarmakowski, aktor. Mateusz Winiarz, pierwowzór. Bartosz Iskrzak, poszukiwacz źródeł. Bartosz Kocyła, kamerzysta. Sofia Gawryliuk, narrator. Chwila ciszy i szacunku dla każdego żołnierza polskiego poległego w drugiej wojnie światowej.